Cześć, ja jestem Michał i witam Was w kolejnym odcinku Majsterkowania z kulturą. Dzisiaj pokażę Wam, jak w bardzo szybki i prosty sposób stworzyć taką oto mini harfę. Nie przedłużając, zaczynamy. No dobra, moi drodzy, a do wykonania takiej harfy w domu będziemy potrzebowali metalową puszkę, klej, kawałek kolorowej kartki papieru, dwa patyczki od lodów oraz dwie gumki recepturki. I to tyle. Zaczynamy. Ok, zaczniemy od tego, że ozdobimy naszą puszkę kolorowym papierem. W tym celu musimy nasz przygotowany papier nałożyć na puszkę, owinąć ładnie puszkę dookoła, a następnie w miejscu, w którym nasz papier się łączy, po prostu go skleić. Więc bierzemy klej, musimy posmarować w tym miejscu klejem. Następnie naciągamy papier i przyklejamy w taki sposób. Ok, mając już obklejoną puszkę, teraz musimy zabrać nasze patyczki. Najpierw jeden, następnie umieścić go pod spodem naszej puszki w taki sposób, tak aby wystawał po dwóch stronach. Przytrzymać go tutaj od spodu palcami. Następnie musimy gumkę recepturkę zaczepić o patyczek i przeciągnąć na drugą stronę. Tutaj poprawiając tak, aby gumka nie zsuwała się po naszej puszce. I teraz to samo musimy zrobić z drugim patyczkiem. Także przytrzymujemy go palcami od spodu. Zakładamy gumkę, przeciągamy ją na drugą stronę I gotowe. Ale teraz musimy jeszcze poprawić nasze gumki, tak aby były w równych odległościach od siebie i tak aby nie spadły z naszej puszki. Mniej więcej w taki sposób powinno to wyglądać. Nasza mini harfa jest już gotowa. Posłuchajmy, jak gra. Gra w taki sposób, a my przejdźmy do podsumowania. Ok, moi drodzy, nasza mini harfa jest już gotowa. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie nam o tym w komentarzu. A swoje prace możecie przesyłać nam na naszą stronę na Facebooku Centrum Kultury Czempiń. A jeśli chcecie być z naszymi filmami na bieżąco, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. To by było na tyle w dzisiejszym filmie, już niedługo kolejne muzyczne inspiracje. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia za tydzień, trzymajcie się, cześć!